Kiedy ostatnio on zarzucił Tobie niestabilność emocjonalną? A może zrobił to ktoś inny z rodziny? Może Twój szef, może przyjaciel, może ktoś inny też tak o Tobie powiedział. Takie zachowania, moi drodzy, są naprawdę patologiczne, niebezpieczne. Powiem Wam teraz o tym, jak rozpoznać triangulację nar- taką narcystyczną. Większość takich zachowań dotyczy relacji z partnerem, ale niektóre przekładają się oczywiście również na inne nasze relacje. I to są wszystkie nasze relacje, kiedy w, tą, w tej relacji występuje osoba narcystyczna. Na przykład to może być rodzic, szef, znajomy. Będę dzisiaj Wam mówiła głównie, oczywiście w kontekście narcystycznego mężczyzny, ale kolejny raz podkreślam, narcystyczna kobieta będzie stosowała dokładnie te same działania, więc